Siemaneczko moi drodzy, witam was serdecznie w ostatnim odcinku z openingu personala, a dziś, dziś otwieramy ostatni, czwarty karton, także mam nadzieję, że coś fajnego tutaj trafimy, a ty, drogi widzu, pamiętaj, żeby zaobserwować mojego Instagrama MugenOfficial, dlatego że tam dostaniecie bardzo fajne kody na zniżki w naszym sklepie proprice kropka p l, a tymczasem łapka, subik, dzwonek i zaczynamy, bo nie mogę się doczekać. Ostatnie openingi były genialne. Tak, więc zobaczmy, co będzie teraz. Okej. Widzę, że zaczyna się bardzo ciekawie. <laughs> O kurde, zobacz. E, nie będę pokazywał danych, niestety nie mogę, aczkolwiek o, taka tutaj e, piękna naklejka zwrotowa. E, wygląda to bardzo słabo, aczkolwiek w środku, patrzcie na to. Mój cudowny nóż, który mi towarzyszy cały opening. Wygląda bardzo ładnie.
Uuu, to jest ta kręcąca.
Kręcąca się, tak. Kręci, wszystko robi tutaj nasz pistolet z TikToka. Kto jeszcze nie widział, to link w opisie tego filmu. Dobra, lecimy dalej. Wal Professional, kolejny.
To jest super.
Już taką jedną sprzedaliśmy z tej dostawy za czterysta złotych, słuchajcie. Więc ta będzie kosztowała tyle samo, o ile jest cała. Ale fake! Ktoś zabrał głowicę! <laughs> Jaki fake, ty!
A może gdzieś ten? Od, odłączone, odłożone?
Zobacz. Nie ma. Zabrali głowicę.
Ja.
Głowicę nam skradziono z takiej golarki. No trudno. Dokupimy, myślę, że będzie, albo sprzedamy bez. Dobra, lecimy dalej. Bardzo w ogóle gruba e, tutaj dostawa, bo widzę, że same duże pudła.
Widzę, że tak, same duże pudło, zero kosmetyków.
Tak. Dokładnie. E, waga, no nie będę jej otwierał, bo to jest bez sensu. Milion osiemset trzysta czterdzieści pięć i w ogóle innych liczb już któryś z rzędu e, ciśnieniomierz. E, Omron Evolve, bardzo drogi ciśnieniomierz za cztery stówki.
To jest do wody.
Patrz, jaka elektroniczna butelka.
Wow, a co ona pokazuje? Niby ile?
Passion Pump, ile masz pompować? Nie wiem, czy to jest butelka. Nie zaczęliśmy za dobrze tego openingu.
My jesteśmy tacy, wiesz, nie w temacie.
Gillette Value Pack. Piękny. Myślałem, że są kostki do mycia, to takie pudło. W każdym bądź razie jest. Są kosmetyki, zobacz, Szabababa, shampoo brush. No to szczotka do szamponu. <laughs> Gillette, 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 King's, G, G, King's C Gillette. Dobra, lecimy dalej. End Medical. Proszę bardzo. Czym by był personal bez rozpałki do grilla? No niczym, także do kominka, do grilla. W sumie wiosna już tuż, tuż, więc myślę, że niebawem można tam coś upichcić dobrego na grillu. Braun All-in-One Trimmer siedem. Boże, uwielbiam te Browny, bo się dobrze sprzedają, aczkolwiek nie sprawdzam ich kompletności, to jest milion nakładek. Ale sprawdźmy za to Oral-B Pro Junior. Po raz kolejny Junior. Ciekawe, czy też będzie nowa, bo tamte były wszystkie nowe, więc tak już jest fajnie, bo praktycznie e, cztery kartony nowych produktów. No i widzę, że wszystko jest. Nawet nakładeczki, no niestety nie mogę wam tego tak pokazać, bo ciężki temat i już nie pasuje. O, jest, włącza się.
Bezapelacyjnie the best szczoteczki po prostu. Już się lubię. Professional Hair Trimmer, czyli ta e, profesjonalna maszynka do strzyżenia, słuchajcie. Nie ma to tamto, profesjonalna na maksa. Jest plomba, ale już plomby nie ma, bo ktoś ją zerwał. O! Jo! Jak spasowane pudło w ogóle, jak to wygląda. Naprawdę wow. E, dobra, co mamy dalej? Łyżeczki. Spoons. Spoon to był taki tuner Hondy, ale nieważne, nieważne. Stare czasy. E, kolejny, e, kolejny ten, jak się nazywa? Ciśnieniomierz. I kolejny Beurer, kolejny ciśnieniomierz. Dotykowy. Dobra, lećmy. Philips Sonicare. Philipsa jeszcze nie było w tej serii tego personale. Jak myślisz, że będzie sprawny?
Musi być.
Okej. Nakładek brak, słuchaj. Ale jest szczoteczka. To nowa. Znaczy, no, no nie jest używana, ale też się nie włącza. Sprawdzimy, ile z tych rozładowanych, ale rozładowanych szczoteczek będzie jeszcze działać. A ja naprawdę obstawiam, że większość jest rozładowana. Jednak wiecie, magazyny, zimna temperatura, zimna temperatura, <laughs> no, niska temperatura, Swiffer, Duster elegancki.
No.
Tu coś było, ale co? Fajto? Nie, to już jest osobno, co to jest? E, farba do włosów chyba? Czy coś takiego? Nie wiem.
Może tak być.
To odłożymy. Kolejny King's Gillette, super. To jest bardzo fajna rzecz, coś jak ten One Blade od Philipsa. Omron Micro R nebulizator, super. Smoczki mam. Wysypały nam się naboje, więc uwaga. Do tego pistoletu, który ostatnio tam trafiliśmy. Naboje. O B Pro Comfort, takie o. <laughs> Takie łuski tylko zostają z nich. Dobra, nieważne. Było minęło. O! Lecimy dalej. Omron e, nebulizator. Kolejny. Już na bok kładę, bo już nie mam gdzie tego dawać. Bardzo duży mystery karton, jednak nie, I O seria piąta. E, pudełko niewyjściowe. Weź, po, po powiedz, żeby gdzieś tam w głowie, żeby to działało, Julia. Żeby chociaż było naładowane.
Musi działać. Musi, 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 musi.
Ale patrz, są w ogóle pozaklejane już te te wszystkie. Zauważ, to jest jedyny karton chyba, w którym są pozaklejane produkty.
No.
Zobacz. No nówka, wszystko jest nieotwarte nawet. A szczoteczka się nie włącza, tak jak tamta, czyli pewnie jest rozładowana, no.
A, musi być rozładowana.
Musi, to jest niemożliwe. Nie przyjmuję do wiadomości innej opcji. Niuk. O, panie, jakie smoczki ładne. Peruka. To nie jest lisi ogon. Jak ktoś nie widział ostatniego odcinka, to niech wejdzie. Co mamy dalej? Beauty. Zobacz.
To jest... Co jest? Jak to się w Ukrainie mówi?
W Ukrainie to nie wiem, w Ukrainie się mówi pemza, ale to nie jest pemza, Julia.
Pemza. No jak, a co?
Jak nie wiecie, to sobie wygooglujcie.
E, to jest w ogóle jakiś kamień z raf... Nie z rafy koralowej, ale to jest bardzo ciężkie, to nie jest to.
Myślę, że to nie jest, nie jest to?
Na pewno nie. Mm-mm. To nie jest to, bo to jest coś innego. E, dobra, <laughs> lecimy dalej. Philips Sonicare z rozdartym opakowaniem. E, czaszki. Chyba bokserki jakieś albo nieprzepuszczające majtki.
Maseczki?
Nie wiem. Jak zwał, tak zwał. Kolejny ciśnieniomierz, nawet go nie otwieram. Finish! Finish! W personalu, nie? To jest piękne. Otwieracie szczoteczki do zębów, a obok macie kapsułki do zmywania. Kolejny ciśnieniomierz, też tego nie otwieram. O panie! Gipsbinden. O, to Gipsbinden brzmi co najmniej dobrze. Jak myślisz, co to jest?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No Gipsbinden.
Ja nie znam niemieckiego.
To jest, to jest jakiś, to jest faktyczny gips, Julia.
Co?
Bandaż z gipsem, czyli to jest do tego.
Aha, jak, jak na przykład ktoś jakiś tam...
Do... Złamie nogę, tak.
Tak.
Ja pierdzielę, może mi gipsować nogi w domu. Dobra, oby nie. Kolejny ciśnieniomierz. Mini Melita. Aż się zakrztusiłem. Kolejny vape. W P Drag X. Taki ło. Fajny? Nawet się nie znam na tym.
No.
O, fajny, no.
Fajnie.
Elegancko. No i teraz to spakuj.
Three days later.
Jest. Dobra. Beurer Medical. Końcówki do Oral-B, ale takie chyba są nieoryginalne. Pampersy. Kolejne włosy, kolejne zapakowane włosy, sto procent human, human hair, czyli naturalne włosy po raz kolejny.
Mmm, blond.
Znowu trzysta złotych. Ja na to patrzę. <laughs> eee, Boże, jak to się nazywa?
Termometr.
Termometr, tak. Bambo Oil. Bambo Oil. <laughs> Bambusowy olejek. Cudownie. Eee, Rapid Wrist. Znowu jakiś ciśnieniomierz. Medisana koc grzewczy. Razem z kapsułkami Lenor. Curik. Zwrot. Oral-B. Końcóweczki. Co my tu mamy jeszcze? Kolejny ciśnieniomierz. O, tu coś ciekawszego. Man Cave. Szampon z kofeiną. Super. Super sprawa. Co tu mamy? Nie mam pojęcia. Jakieś psikadełko? Fenty Beauty.
Czyli podkład.
Podkład. Pewnie kosztuje trzy miliony złotych, a ja o tym nie wiem i w zasadzie mnie to nie jara. Kolejny Sky High. Ej, powiem ci, że tu tak naj, najmniej ciekawie. E, smart, e, w ogóle możesz sobie zmierzyć ciało, brzuch i w ogóle. Smart Scale, tak, a tutaj mamy Nuka. Ej, wiecie co? Ostatni produkt jakim jest Baby, nie wiem, majtki. <laughs> No, powiem wam tak, ostatni karton mega, ale to mega średni. No ale przecież nie może być pięć kartonów mega zarąbistych, bo to by co najmniej było słabe. Znaczy byłoby fajne, ale no to raczej jest nierealne, żeby wszystko było takie piękne. Także to jest najgorszy, ale i tak będzie dosyć spoko, więc dziękuję wam, kochani, za obejrzenie tego odcinka szybki yy, i na temat. Łapka, subik, dzwonek, jak wam się podobało. I czekajcie do kolejnych serii fajnych openingów, bo w tym roku szykują się naprawdę bardzo fajne, ale to bardzo fajne filmy. Także siemanko, hej!